Ale tutaj miałem taki fragment, o który chciałem przeczytać, czyli ludzie bowiem będą w tych ostatecznych czasach, w którym my dzisiaj żyjemy, samolubni, czyli egoistyczni, którzy myślą tylko o sobie samych, o swoim brzuchu, o swoich przyjemnościach, pragnieniach, nie o drugim człowieku. Ich życie nie żyje, oni nie żyją dla innych ludzi, oni żyją dla siebie. Ale jak myślicie, czy ten fragment Pisma jest skierowany tylko do ludzi niewierzących? Przede wszystkim do ludzi Kościoła, tego duchowego Kościoła Jezusa Chrystusa, rozsianego na całym świecie, tej duchowej oblubienicy. Do nas wszystkich jest to skierowane. Że będą chciwi, czyli chciwi jakiegoś zysku na przykład, chciwi może i popularności, pieniędzy. To prawda i wtedy wpadają ludzie, jak Pismo mówi, przez chciwość wpadają do różnych zniewoleń, kredytów i tak dalej. Chełpliwi, no ja nie bardzo wiem, co to znaczy. Pyszni, no to już wiadomo, co znaczy. Bluźniercy. Bluźnią Bogu? W jaki sposób? Przecież wielu ludzi nie bluźni Bogu, przecież kochają Jezusa, jak mówią. Ale przychodzą i widzą brata, czy siostrę, czy kogoś, kto manifestuje Chrystusa i mówią, że to jest od diabła. Tak też możesz bluźnić Bogu. Rodzicom nieposłuszni. Zobaczcie, dam wam taki przykład. Ja od początku, jak chrzczę ludzi, to mam taką zasadę, której nie złamałem chyba ani razu. No, może tam parę miesięcy zabrakło. <laughs> No, ale w większości sytuacji jest tak, że jeśli zgłasza się do mnie jakiś młody człowiek, który nie jest pełnoletni, na przykład ma 16 lat, to ja zawsze proszę o zgodę rodziców. I dla mnie, trzymam się tych zasad, bo nieraz rozmawiałem z wierzącymi ludźmi, którzy mają dzieci i oni by też nie chcieli czegoś takiego. To jest bardzo ważne. Jeśli jesteś młody, a twoi rodzice nie zgodzili się na chrzest, to nie martw się o to. Bóg to słyszy i przychodzisz na podstawie wiary, a przyjdzie pełnoletność lub może zmieni nastawienie rodziców i wtedy się zanurzysz. Także nie martwcie się o to, kiedy czegoś takiego nie zrobicie. Ale kiedy, bo was rodzice, bo oni mają prawo do was. Oni was wychowali, urodzili i do 18 roku za was odpowiadają. Więc zobaczcie, Pan Jezus również poddawał się, no mówię tu o Marii, swojej matce. Chociaż jak już osiągnął pewien wiek, to nagle się zgubił, odłączył się, szukali go. Gdzie ty jesteś? My ciebie szukaliśmy. A on powiedział, czy nie wiesz, że muszę być w sprawach swojego ojca? Jakby ojcem był jego Józef, to by siedział w stolarni, ale on był w świątyni. Rozmawiał z kapłanami. To były sprawy Ojca. I tak samo ty musisz być dzisiaj w sprawach swojego Ojca. Musisz być w sprawach Jezusa Chrystusa. My, ja i wszyscy. My powinniśmy wszystko zrobić, żeby pozyskać duszę dla Jezusa Chrystusa, dopóki jeszcze żyjemy. To jest, bracie, ważniejsze niż zarabianie pieniędzy, bogacenie się, chociaż to jest dobry środek również do głoszenia Ewangelii czy innych rzeczy.
Ale waszym priorytetem powinno być zdobywanie dusz dla Jezusa Chrystusa. Dlatego ponawiam do was prośbę. Jeśli macie samochody, a wierzycie w Pana, oddaliście, nie wstydzicie się Go, zróbcie to. Za małe pieniądze to dużo nie kosztuje. Takie napisy można kupić tanio i oklejcie sobie, świadczcie o Jezusem. Ty wtedy nie będziesz musiał nic mówić, ale twoje autko, gdzie jedziesz, będzie świadczyło o Jezusie Chrystusie. Może to jest rower, może to jest koszulka. Jest tak wiele możliwości i zobaczycie, że przebudzenie wybuchnie, bo przebudzenie przyjdzie wtedy, kiedy my będziemy gotowi. Rozumiecie? Bo często ludzie mówią, tak, to jest czynnikiem przebudzenia jest nawrócenie tych, których jeszcze Chrystusa nie poznali, ale to my mamy się przebudzić, być pełni Ducha Świętego, żeby to Duch Święty przez nas głosił, a nie nasze ciało, rozumiecie? Ja nie chcę ludziom odpowiadać przez swoją, nie wiem, może inteligencję, tylko przez mądrość od Boga, przez dary duchowe. To jest wtedy co innego, to ma większą wartość, bo to wtedy jest w punkt, jest to trafione. Więc bracie, siostro, zrób to, bo ten czas jest bardzo zły dzisiaj.